Jesteśmy po spotkaniu właściwie większości służb, które na terenie miasta działają. Tematem głównym było zarządzanie kryzysowe w epoce koronawirusa. Mamy na pewno sytuację kryzysową. Ona wynika być może częściowo z obecności wirusa, ale być może jeszcze bardziej z niedoinformowania albo z informacji, które wzbudzają być może nadmierny niepokój.
To jest, że tak powiem, nowy podtyp. Natomiast sam koronawirus to już występował dosyć długo. W populacji od 60. lat, tak się przypuszcza, został znaleziony. Sama zjadliwość tego wirusa no jest, powiedzmy, no, trochę wyższa niż, powiedzmy, przeciętnego wirusa grypy. Trzeba to tak troszkę zdroworozsądkowo tutaj do tematu podchodzić. Zakaźność, rozprzestrzenianie się tego wirusa to mniej więcej też jest tak jak wirus grypy. Rozprzestrzenia się drogą kropelkową, czyli jeżeli ktoś kicha, kaszle, no to z wydzielinami właśnie śliny jest on dalej rozprzestrzeniany. Zasięg rozprzestrzeniania się, powiedzmy, w takim od kichnięcia to jest około tam 2 metry maksymalnie, mówi się o tym. I podstawowym zabezpieczeniem tutaj no to jest to, żeby osoba, która jest nosicielem tego wirusa, jest zakażona, jest przeziębiona, ma jakieś objawy, nosiła sama maskę, tak? Noszenie maski przez osoby zdrowe niekoniecznie zabezpiecza nas przed tym wirusem. Poza organizmem człowieka ten wirus, dane są różne, mówi się od 2 do 3 dni. Ja spotkałem w literaturze maksymalny czas przebywania tego wirusa żywotności poza organizmem jest 9 dni. Problemem jest tutaj to, że tym wirusem dosyć łatwo się zakazić, natomiast nie jest on bardzo, że tak powiem, groźny dla nas. Najgroźniejszy jest dla tych osób, które mają jakieś inne problemy zdrowotne, tak? Czyli to są choroby, które powstają z wiekiem. Cukrzyca, choroba niedokrwienna serca, nadciśnienie, różne choroby powodujące zaburzenia odporności organizmu. Dla tych osób jest ten wirus najbardziej niebezpieczny. Druga część ludzi ma takie objawy dosyć łagodne, natomiast około 10-15% ma te objawy cięższe, tak? Czyli wysoka gorączka, duszność. Są to osoby, które powiedzmy wymagałyby hospitalizacji, jakiejś tam pomocy ze strony szpitala. Tu chciałbym uspokoić, że większość pacjentów, nawet tych, którzy mieli kontakt z koronawirusem, u nich nie rozwinie się choroba, która będzie zagrożeniem dla nich życia. Także w takiej sytuacji po prostu najlepiej zostać w domu, leczyć się domowymi środkami na przeziębienie, bo też nie ma specyficznych leków na to. Tak? Antybiotyki, jak wiadomo, działają na bakterie, na wirusy nie działają, więc nie ma sensu antybiotyków podawać takim pacjentom, dopóki nie ma jakiejś tam dodatkowej infekcji bakteryjnej.
Trzeba pamiętać, że jesteśmy w okresie Typowo grypowym, takim, którym wiele osób zawsze chorowało i miało objawy zbliżone do tych, które związane są z nową odmianą wirusa. I no dzisiaj na pewno trzeba podjąć pewne dodatkowe działania, ale na pewno nie możemy też ulegać panice.
Takim też podstawowym sposobem zabezpieczenia się przed rozprzestrzenianiem tej choroby jest po prostu higiena osobista, mycie rąk, żebyśmy dezynfekowali przedmioty, które ludzie wspólnie używają, tak? Nie używali tych samych szklanek, sztućców, talerzy, myli ręce jak najczęściej, jeżeli nie ma możliwości mycia rąk, używajmy płynów dezynfekcyjnych. Trzeba zwrócić uwagę na to, żeby ten płyn dezynfekcyjny zawierał więcej niż 60% etanolu w sobie. Tak. Bardzo dobrze też usuwają te wirusy zwykłe środki czystości, czyli mycie rąk, odpowiednie mycie, czyli mycie przez około 30 sekund usuwa większość wirusów z naszych rąk. Tak? To są wirusy lipofilne, czyli one mają powinowactwo właśnie do mydeł. Mydła powodują ich rozpad.
Prowadzimy tak zwane wywiady epidemiologiczne, kontaktujemy się z osobami, sporządzamy taką listę, otrzymujemy listę w zależności od danej sytuacji, gdzie to było miejsce, co miejsce miało zachorowanie i wykonujemy codziennie telefony do tych osób, które miały kontakt z osobą zakażoną, czy przebywały w tym środowisku, czy w przeciągu 14 dni były na terenie, w którym ta choroba występuje. Nasz numer telefonu alarmowego Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Pile to jest 693 450 561, gdzie otrzymujemy, jesteśmy w gotowość przez całą dobę, że każda informacja, jakieś sygnały, no to są odbierane i działania natychmiast są podejmowane.